Cześć! Sklep Koszykarza i Kacpa, kolejny trening. Fajnie, że jesteście z nami. Bardzo często na boisku do koszykówki jest tak, że zwody czy do rzutu, czy zwody imitujące podanie dają nam dużą przewagę. Oczywiście to samo tyczy się zwodów na koźle. Dzisiaj parę ćwiczeń, a jest ich wcale nie mało, które pomogą nam sprawić, żeby te zwody były bardziej sugestywne i żeby po prostu obrońcy się na nie nabierali. Zaczynamy od tego, że będziemy pchali lewą ręką piłkę w prawą stronę i prawą ręką będziemy ją zatrzymywali. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj ten ruch może być naprawdę duży. Możemy nawet zacząć sobie z lewego biodra i bardzo, bardzo daleko spróbować zatrzymać tę piłkę. Oczywiście im bardziej sugestywnie popatrzymy tam oczyma, tym bardziej <laughs> większa szansa, że obrońca się na to nabierze. To samo jedziemy w drugą stronę, jeśli chodzi o ilość powtórzeń. Polecam, żeby robić przynajmniej 10, może być 20, może być więcej, jeśli ktoś potrzebuje, śmiało. A warto dodać sobie do tego nogę, bo oczywiście mówię o nodze tej samej, którą ręką to robimy. Bo jeśli będziemy się zatrzymywali, a to może być świetne zatrzymanie na dwa tempa, to może być separacja przestrzeni, kreowanie przestrzeni od obrońcy. Popatrzcie, czyli zatrzymam się na dwa tempa, lewa, prawa. Zakładam, że mój obrońca jest tutaj za mną i teraz jak zrobię zwód, to mogę od razu obrócić się i tutaj mieć dużo przestrzeni. Ja wiem, że ciężko sobie to wyobrazić, tak, kiedy wy jesteście z jednej płaszczyzny, patrzycie na to z jednej płaszczyzny, ale uwierzcie na słowo, że na boisku to naprawdę zadziała. Czyli dodajemy nogę. Dokładam prawą nogę, jeśli robię to prawą ręką, albo lewą nogę, gdy robię to lewą ręką. Warto zaczynać już na ugiętych nogach, warto mieć uniesioną piętę drugiej stopy, tej, która nie odrywa się od ziemi, czyli bum, hop, bum, bum. Oczywiście, jeśli chcesz sobie to utrudnić, polecam właśnie robić to z pivotem, czyli robię naskok na dwa tempa, nie musimy sobie kozłować, wystarczy podrzucić trochę do góry, łapię raz, dwa, zwód, obracam się, ok? I znowu hop, raz, dwa, zwód, obracam się i staram się wrócić do pozycji potrójnego zagrożenia. Jedziemy dalej, kolejny zwód, tym razem wykorzystanie właściwie tej samej pracy ręki i ciała, ale do góry. Popatrzcie na to. Czyli znowu lewa ręka zaczyna i hamuje prawą do góry. W jedną stronę 10-20, w drugą stronę 10-20. Pamiętajcie, że ruch zaczyna się tą ręką od dołu. Ją wypychamy i hamujemy górną. Możecie mieć wrażenie, że ja chwytam tą piłkę od góry, nic bardziej mylnego. Popatrzcie, teraz przerysuję tę sytuację i będę to robił bez palców. Hop, Nie wiem, czy widać to dobrze, chyba widać to dobrze, że ja zatrzymuję dłonią. Oczywiście w rzeczywistości będę to zatrzymywał palcami, ale przerysowuję tę sytuację po to, żeby pokazać, że to no, siła hamowania działa bardziej tutaj, a nie moc mojego chwytu. I teraz tak samo z pracą nóg, czyli raz, dwa, bum! Sprzedaję zwód, mogę odwrócić się w drugą stronę. I analogicznie na drugą nóżkę, czyli zaczynamy prawa, lewa, zwód lewą, hop, bum, hop. I mamy zwód do podania, który wygląda tak samo jak zwód do rzutu, tylko jest po prostu w innej płaszczyźnie. Polecam, bo to naprawdę w skali 1 do 1 jest do wykorzystania na boisku. Oczywiście możemy sobie w formie ćwiczeniowej utrudniać sobie na przykład w taki sposób, czyli raz, dwa, zwód. W drugą stronę raz, dwa, zwód. Raz, dwa, zwód. Raz, dwa, zwód. Albo raz, dwa, do góry. Raz, dwa, do góry. Zwróćcie uwagę, że ja za każdym razem zmieniam kierunek, czyli idę z prawej do lewej, z prawej do lewej, do góry. Teraz idę z lewej do prawej, z lewej do prawej, do góry. Nie? Hop, hop, bum, hop, hop, bum, hop, hop, bum, hop, hop, bum. Pamiętajcie, że to oczy sprzedają zwody, dlatego za każdym razem idźcie oczyma za piłką, żeby sprzedać ten zwód jeszcze lepiej. No i czekajcie na kolejne odcinki. Dzięki za uwagę.